Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, który jest właśnie kolejny materiał ze serii War Thunder i tym razem rozegrałem bitwę na 11.7 za pomocą szwedzkiego drzewka. Ale tak, na razie schodziłem do niższych tierów, czyli mianowicie na 11.3 i chciałbym wam zaprezentować mój nowy pojazd na top tier z szwedzkiego drzewka, czyli top tierowy lajcik w drzewku szwedzkim, mianowicie CV90-120. Pojazd na 11.3. I jest to oczywiście ostateczny pojazd, jeśli mowa o pojazdy lekkie w szwedzkim drzewku, czyli 8 era dokładnie. I pojazd właśnie się tak prezentuje. No i oczywiście, że to jest nowy pojazd, to tak, nie posiadam zestawu naprawczego, posiadam standardową jedną gaśnicę, więc pojazd jest taki dosłownie czysto nowy, czysto podstawowy. Ale tak, przechodzimy do kolejnego pojazdu, czyli mianowicie już czołgi podstawowe, czyli STV 122B na 11.7, kolejny też oczywiście STV, też na 11.7, samolot odrzutowy na 7.0, czyli SK-60B, pelotka ITO 90M i na samym końcu helikopterek HKP-2 na 8.3. Tak więc tak to się prezentuje, a my co? A my no rozpoczniemy naszą bitwę. Zobaczymy, jak nam pójdzie, mam nadzieję, że dobrze, ale to oczywiście wszystko się okaże. No dobra, na razie bitwa się wczytuje, a tak z ciekawości. O, teraz właśnie zauważyłem, że ten pojazd ma mniej amunicji maksymalnej od tego STV. A to może dlatego, że ma bardziej rozbudowaną funkcję dowódcy. Dlatego ma mniejszą ilość amunicji. Okej. Jaka to jest mapa? A mapa to jest Aldeny, mapa dokładnie zimowa. Okej. No oczywiście pewnie ja użyję na sam dobry początek STV 122. Bitwa jeszcze się... A, bo ja szybko się wczytałem. Mamy ruskich po swojej stronie, mamy Niemców po swojej stronie, walczymy przeciwko Amerykanom, Brytyjczykom, Japońcom, Włochom i Izrael. Okej, ja już mogę się zespić, to fajnie. 20 pocisków mi wystarczy. No to oczywiście co? Na początku ten pojazd. A co to robi BMP szwedzkie? Co to robi 6-7? Okej. Bardzo dziwna sprawa. On zespił się z kolegą, który gra na 11.7. Aha. O, kanadyjski Adac. No, kanadyjski, bardziej, no może powiedzieć, że brytyjski, ale kraj pochodzenia Kanada. No to dlatego też mówiłem kanadyjski Adac. Bo amerykański, no to wiadomo, jest o amerykańskim drzewku, a tym jest brytyjskim, chociaż pochodzi z państwa Kanada.
No więc tak to właśnie prezentuje. Okej, ja jestem już na pozycji, na razie nic nie widzę, nie ma żadnego pojazdu. O dziwo. O, jest. Ale dziwnie go trafiłem. Asysta? No dobra. Może być asysta. Nic tu nie ma. Tylko się cofam. To jest martwe. Tam nic nie widzę. Rozwali się? Rozwali się, ale trochę trzeba zużyć amunicji od karabinu. Z punktu A mogą mi przyjechać, albo z punktu C. No niestety. Niestety właśnie tak to wygląda. Dobra, ja na razie tutaj będę siedział, bo nie ma sensu jechać do przodu, szczerze mówiąc. Pozycja w miarę okej, jestem trochę chroniony od lewej strony. A to nawet dobrze, bo jestem chroniony chociażby przed samolotami, albo przed helikopterem ewentualnie. A tutaj, no cóż, wrogowie prawdopodobnie będą się respić i pewnie będą od razu jechać na punkt B. Tak przewiduję. A jak to wyjdzie w praktyce? Zobaczymy. O, jednak coś tędy jechało, ale już nie żyję. Tam coś strzeliło, bo ja to nie widzę. Drzewka mi przeszkadzają i to bardzo. No jest tam czołg, ale za słabo się pokazuje. Dlatego na razie poczekam. Chociaż może. Co to jest? Polski? Nie, nie może być to polski Leopard. To musiał być Challenger. Na pewno. I to tak bez jaj. Czy właśnie mi przejechał BMP? Chyba tak. O, mam coś. I od razu zniszczony, Merkawa. No niestety Merkawa nie ma pancerza. To nie jest czołg przystosowany do walki przeciwko innym czołgom, tylko jest przystosowany do walki w mieście. Ty, a tak teraz zauważyłem, że większość mojego teamu niżej na B, a to znaczy, że zaraz coś muszę tutaj przejechać.
Sojusznicy przejęli strefę.
Tak? Słyszę czołg, ale może to jest sojusznik? I chyba na pewno. Dobra, ja troszkę zmienię tutaj pozycję. Niestety mój team wychodzi. Szkoda. Nie wiem dlaczego.
Japoniec. Dość mocno uszkodzony. 15 naboi. Sojusznik jest koło mnie. To nawet dobrze.
Wróg wygrywa. Musimy walczyć zacieklej.
Rakieta? Dostałem lufę, a on się już naprawił. Niestety to jest Japoniec, a wiemy, co jest z Japońcami nie tak. Mianowicie, że szybko ładują. Kurczę, żeby ja nie dostał z tej strony. Wiecie co? Odpalam smoka po tej stronie. Ale no słabo to wygląda. Jakby to była totalna już przegrana. Za momencik ja się naprawię. Zniszczony. O, Black Knight. Czyli dobrze mówię, że wcześniej jakiegoś Challengera trafiłem. A co z tym Japońcem? Dobre pytanie, co jest z Japońcem. Japońca już ma na strzała, bo już ma dwóch załogantów. O, odbiłem. Aha, tutaj jest czołg. Spoko. Nie wiem, co mnie wstrzeliło. I tyle, że odbiłem, to na pewno. Jest strzał koło mnie. Abrams. Wszędzie rozpoznał ten silnik. O właśnie. I tej artylerii tutaj spada. Przepraszam bardzo.
Wróg wygrywa. Musimy walczyć zacieklej.
Hello? Czemu ja cię tak dziwnie uszkodziłem? Aha. No dobra. O nie.
Dobra, jasne. O, jeszcze Phantom. Czyli tak bym zginął już. A, to się tak prezentuje, że jest totalna przegrana. Ja nie mam co robić. Ewentualnie mógłbym, chociaż nie muszę, samolotem, ale wiecie co? Użyję sobie drona. Nie wiem, czy jest pelotka. Jest pelotka. No był tam adres kanadyjski. Aha, on wyszedł. To może... Jest Macbeth, ale Macbeth... Nie wiem. Czy on jest aż taki groźny? Czemu ja słyszę samolot odrzutowy? O Jezu, warunki pogodowe są takie, że... Wow. Ty żyjesz? Bo tak... się kręci się i ja nie wiem. On żyje! To jest japońska Toyota, większa.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Tylko czy moja rakieta doleci? Szybko. Czy on mnie widzi? Czy on mnie widzi?
Tym razem wróg był silniejszy.
Aha.
Wycofać się.
Nieważne. Nie było tematu. Dosłownie nie było tematu. No dobra, pierwsza bitwa za nami. Tak więc rozpoczynamy kolejną. Bliski Wschód. I wiecie co? Tutaj już tak wyjątkowo użyję tego nowego pojazdu, żeby wam pokazać, czyli CV90-120. Nie wiem, ile mam wziąć amunicji. Powiedzmy, że wezmę tak 24 naboi. Może tyle mi wystarczy. Oczywiście same APDS-y, rzecz jasna. Nie będę używał tych hitów. Co jak sobie mnie nie porąbała. A no właśnie, jeszcze jak są Rosjanie, to tym bardziej nie będę używał hitów. Nie jestem masochistą. I są jeszcze Chińczycy. No dobra. Okej, no to bierzemy. Nie popychaj mnie. No. Mobilność dobra. Dosłownie to jest moja pierwsza bitwa na tym pojeździe. Czyli tak, mobilność jest ok. Nawet bardzo jest mobilny. Przybliżenie? No nawet fajne. Może coś z tego pojazdu będzie nawet. Tak szczerze mówiąc. Może coś z niego będzie. Dobra, no to na razie co? Jedziemy, tak? Na razie sobie pojedziemy do przodu i tyle.
A, no tak, zapomniałem. Ja już się tak bardzo przyzwyczaiłem się do tej mapy, że zawsze tędy by przejazd. Ale w którymś tam update'cie to już zmienili. I tak już, no wiecie, z przyzwyczajenia. Tak podjeżdżam i... Tak, ja zginął od wroga? Wow. Sojusznik nie żyje. Dlaczego? O cholera jasna, ale go kiepsko trafiłem. Tak.
Wrogowie przejęli strefę. Wróg wygrywa.
No bo zwiadowca i asysta, no to tak naprawdę podwójnie dostałem. Bo tego też wykryłem. Coś koło mnie jest niestety. To mi się nie podoba, że mam tak blisko wroga. O! Dobra, oznaczyłem go jeszcze. Teraz już nic nie widzę.
Dzięki! Nalot! 270! 1000 metrów!
A, fajnie. Ja nie zdążę się odwrócić. A co robi Weasel? Weasel... No Weasel. Weasel, bo Weasel. Tak. A, jeszcze zginął. Okej. Wiecie co? Wezmę sobie i to. I ta jeszcze nie było. To sobie go użyję. A, dobra, kolejny zwiadowca, kolejna asysta. Zawsze to jakieś tam punkty na mój pojazd. Niby chociaż dobre i tyle. Cześć, Raket.
Zwiększymy sobie zasięg radaru. No i fajnie. Au. No niby go trafiłem. Ale to nie jest tyle, żeby go zniszczyć. Dobra, mam podwójne użycie chociaż. Wow.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Ja go już wolałem dokończyć, szczerze mówiąc. Niestety T-125 jest takie zbalansowane, że szkoda gadać. Dronik. Malutki dronik. Wow. No, chociaż go zniszczyłem. Tak, no chociaż go zniszczyłem. A ja i tak to dupska nie urywam. Od czego dostałem? A, bo tam jest wróg. Nie stoi w miejscu.
Wróg wygrywa. Musimy walczyć zaciekle.
Nalot.
K50, witam.
260. 500 metrów.
A może? Nie no. Co jak co, aż taki dobry to ja nie jestem. Dostałem z rakiety wylufę. Fajnie.
Ciekawe, czy on spada, czy nie. Niby wciąż lata.
Sojusznicy przejęli strefę.
O-o. No 125. A dobra, został zniszczony. Ciekawe, czy jest jakiś czołg tutaj. O dziwo nie. Ale tutaj też nic nie ma. Okej. Okay. Na punkt. Punkt B jest przejmowany. Dobra, rzucam artylerię. Kto wie, może trafię.
Erik! 4! Uppfattat! Eld!
Rakieta. Ale nic nie trafiła. Mamy coś z rakietami? No w teorii mamy Bagrate'a. Ale wątpię, żeby to był Bagrate.
Sojusznicy przejęli strefę.
Dobra, trochę coś tam dostałem za przejęcie strefy. Fajnie. Wyjadę teraz. O, jest czołg. Mamy czołg tutaj. Aha. A, wróg jest tutaj. A, sam jestem, tak? Nie ma sprawy. Nic. O, podwójne użycie jeszcze mam tutaj. No to użyję. To zobaczymy. Oczywiście pojadę na punkt A. Czyli dwa czołgi tam są. Do zniszczenia. O! K50? Czy samolot? K50. Pewnie. A nie? A to takie zaskoczenie. Mi 24 jednak. O!
Uwaga na wskazany kwadrat.
Znowu rufę. Ale mam pecha. Ale ja, no właśnie, nie żyję. Za każdym razem rufę dostaję. A bo jeszcze mam tego STV do użycia. Ale tak, już to będzie przegrane. No, jeszcze kogoś zniszczył.
Sprawdzić mapę! Sprawdzić mapę.
What the?
Wrogowie przejęli strefę.
Ale w silnik dostałem. A jak mi uszkodzi silnik od przodu? Cała rakieta? K50 zabij K50. Można i tak. Dobra, no niestety znowu przegrana. A ja powoli kończę ten materiał. O, chociaż zbadam uzupełnienie załogi. Dobra i tyle. No to co, filtry? Bardzo poproszę. Dziękuję. Zarobiłem, zarobiłem. Dobre i tyle. Dobrze, to ja kończę w tym momencie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.